Witam bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Polonia w Toronto. Serdecznie, acz smutno, bo drugiego listopada dostaliśmy informację, że odszedł od nas jeden z najznakomitszych kompozytorów, muzyków, artystów, wokalistów, gitarzystów, Mirosław Breguła, który był na co dzień moim przyjacielem. Mirka Bregułę poznałem jakieś dziesięć lat temu, dawne to czasy. Z roku na rok ta najpierw znajomość przeradzała się później w przyjacielskość i tak trwała do dziś, coraz mocniejsza, wspólne odwiedzanie się z małżonkami, wspólne kolacje, śpiewy, granie gitarowe, wspólne przeżywanie, dzielenie się spostrzeżeniami. To wszystko, kiedy uświadomię sobie, że już za mną, boli. Myślę, że w kilku zdaniach będę starał się wrócić do tego wszystkiego, co wydarzyło się w Mirka życiu, do tego wszystkiego, co jestem sobie w stanie przypomnieć, do tego, o czym warto powiedzieć. A zaczniemy, myślę, od wspomnień związanych z Johnem Lennonem i występem zespołu Universe na jednym z festiwali. Z tą piosenką to, szczerze powiedziawszy, kojarzy się wiele różnych fajnych wspomnień, szczególnie Mirkowi Bregule i Heniowi Cichowi, bo przecież te dwie osoby od samego początku stanowiły trzon tegoż zespołu. Kiedy w osiemdziesiątym trzecim roku młodziutki Universe przyjechał na festiwal w Opolu z piosenką mister Lennon, to mm, pamiętam, że musieli, z tego co opowiadają, pokazywać dowody osobiste, kiedy wchodzili do amfiteatru, jako że nie chciano im wierzyć, że tak młodzi artyści, a mieli wtedy może osiemnaście lat, mogą pisać tak dobre piosenki. Drugie miejsce na tym festiwalu i według opowiadań obu muzyków, Mirka i Heńka, wiele, wiele koncertów, wiele list przebojów, które grały tą, tą piosenkę, związane z tym właśnie trasy koncertowe, bogate życie hotelowe po koncertach i wiele, wiele różnorakich pewno doświadczeń, które razem przeżywali. I tak ten mister Lennon, napisany przez Mirka w chwilach, chwili wielkich emocji, w momencie, kiedy odszedł John Lennon, bardzo autentyczna, prawdziwa piosenka, spowodowała, że wiele ludzi zakochało się w tego typu twórczości. I to zakochanie trwa do dziś. Szereg kolejnych kompozycji tylko przysparzało zespołowi Universe coraz większą ilość fanów i piszczących fanek na koncertach, o czym Mirek również zawsze wspominał z pewnym uśmiechem, radością. Mirek Breguła śpiewał Johnny woła cię świat. My dziś chcielibyśmy zaśpiewać Mirek woła cię świat i zapytać dlaczego. A na to pytanie nikt nie zna odpowiedzi.
Żyłeś przez tyle dni, autograf mu dałeś, by odjechać i znów się spotkać z nim. Dosięgło cię aż pięć kul, by zadać śmiertelny ból, by zdławić głos, co jeszcze śpiewać mógł. Mógł brzmieć, mógł ludziom radość dać. Kto wie, kto Co jeszcze mógłbyś grać? Miliony zranionych serc żałobą pokryły się, pytając, kto odważył się, twoje oko nie będzie już wsłuchiwać się w sens twych słów od teraz. Nie zaśpiewasz jej już nic, lecz mit, mit Johna dalej trwa. Twój głos, twój styl pozostał w wielu z nas. Johnny, woła cię świat, wołam cię ja. Johnny, czy taki miał być koniec twych dni? Idolu wrażliwych serc, twój fan ci oddaje cześć, czekając, kiedy spotka cię, nie płacze, bo szkoda łez, że świat tak okrutny jest, zabija, bezlitośnie szerzy śmierć. Skąd więc ma pokój na nim być? Kto wie, kto wie, czy warto dalej żyć? Johnny, Johnny, czy mam zostać tu sam? Nie, Johnny, czy give peace a chance ma jeszcze sens?
Kiedy Mirek z żoną przyjechali do nas do Kędzierzyna w odwiedziny, Mirek przyszedł i pierwsze co zrobił, to złapał za gitarę i zaczął grać. Grać coś, co zaczęło już przypominać szkielet jakiejś całkiem ciekawej piosenki. Potem wstając, uderzył głową w strop i ta piosenka zaczęła nabierać jeszcze cieplejszych barw. Do tej pory się z tego śmieję, bo później, o ile nie mylę faktów, to piosenka ta okazała się piosenką konkursową na festiwalu w Mrągowie. Piosenka Sen o San Francisco. Myślę, że niejednokrotnie poprzez Radio Polonia w Toronto track and rollowcy przemierzający bezkresy Kanady niejednokrotnie zapewne mieli możliwość słuchania tej piosenki. Została ona wydana na płycie jako jeden z wielu songów kantrowych. To taka jedna z zabawnych sytuacji. Natomiast przypominam sobie moment, kiedy Mirek napisał piosenkę Zanim. To piosenka z ich najnowszej płyty pod tym samym tytułem. Kiedy posłuchałem tego tekstu, szczerze powiedziawszy, byłem bardzo mile zaskoczony. Bardzo wiele głębi rozsądku w słowach refrenu Mirek zawarł. I kiedy zadzwoniłem do niego zaraz po odsłuchaniu tej piosenki, zadałem mu pytanie, gdzie u niego w tej małej głowie mieszczą się takie mądre rzeczy. Oczywiście zaczął się śmiać, bo był osobą bardzo pogodną, wesołą. Powiedział, że no widzisz, czasem mi mnie uda się coś napisać, co ma ręce i nogi, co mnie oczywiście rozbawiło. Taki właśnie był Mirek. Wesoły, pogodny, pełen uśmiechu, lubiący dowcipy, a jednocześnie bardzo wrażliwy, delikatny, czuły na ludzką krzywdę. Czego dowodem są różne jego piosenki w różnych okresach jego życia, czasem burzliwego, czasem może spokojniejszego. Zawsze chyba jednak nieco bardziej innego, różniącego się od takiego normalnego, codziennego bytowania. Mirek miał bardzo dużą wyobraźnię i kiedy pewnego razu, będąc u niego gościem, zapytałem, a w którym to oknie siedział i patrzył na gwiazdy, pisząc piosenkę Jak małe łzy, moim zdaniem jedną z piękniejszych, jakich napisał. Wskazał na małe okno w kamerliku, ja wiem, może dwadzieścia centymetrów na pięćdziesiąt, gdzie absolutnie nie dało się go otworzyć, żeby popatrzeć na świat. Wtedy zrozumiałem, jak wielką wyobraźnię ma ten skromny człowiek i jak wiele jego tekstów rodzi się głównie w jego sercu.
Trzy noce, cztery dni, za mną setki mil. Jestem blisko, jeszcze mocniej wciskam gaz. Muszę być na czas. W San Francisco, tam życie zmienia bieg. Czasem tańczą gdzieś We mgle dzieci kwiaty, tam dobrze jest jak jest, jakby nagle cofnął się bezduszny dotąd czas. Jest milion innych miast, inny letni wiatr, inne wszystko. W moich stronach też jest git, ale wciąż się śni San Francisco, tam życie zmienia bieg, czasem tańczą gdzieś we mgle dzieci kwiaty, tam dobrze jest jak jest, jakby nagle cofnął się bezduszny dotąd czas. A czasu coraz mniej, ja wciąż za kółkiem gonię dzień za dniem. Wszędzie spieszę się na czas, na styk. Highway numer pięć, wiatr we włosach, tego tylko chcę. Zwolnić szósty bieg, na luzie żyć. Yeah, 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 yeah. Znowu poczuć słodki smak Kalifornii. Niech dzieje się co chce, byle jeszcze jeden raz trochę zwolnić. Tam życie zmienia bieg, czasem tańczą gdzieś we mgle dzieci kwiaty. Tam dobrze jest jak jest, jakby nagle cofnął się bezduszny dotąd czas.
Pożegnania. Ciężko jest żegnać przyjaciela, ciężko jest żegnać kogoś, kto był szczególnie bliski. W piątek drugiego listopada, w dzień zaduszny, kiedy otrzymałem es em es-a od osoby, z którą Mirek przeżył z piętnaście lat, od jego żony, i były napisane trzy wyrazy. Mirek nie żyje. To nie wierzyłem w to, co czytam. Byłem pewny, że to jakiś błąd, może głupi żart, ale to nie był błąd, to nie był głupi żart, to była prawda, smutna prawda, którą potwierdził mi również Heniek Czich, współzałożyciel Universe. I tak piątek zawalił się totalnie, sobota po piątku, niedziela po sobocie.
O godzinie jedenastej w Chorzowie miał miejsce pogrzeb. Pożegnanie człowieka, z którym związany byłem bardzo emocjonalnie. Masa ludzi na pogrzebie, masa płaczących osób, w szczególności mężczyzn. Jak wspomniał mój kolega Łukasz, który przyjechał na ten pogrzeb z Anglii, stwierdził, że tylu płaczących mężczyzn naraz jeszcze nie widział. Olbrzymie wzruszenie, żal, smutek, pytania bez odpowiedzi. Pożegnania nie są łatwe, chyba dla każdego z nas. W trakcie mszy świętej śpiewał Andrzej Lampert, ten sam, który przed kilkoma dniami razem z Mirkiem Bregułą śpiewał piosenkę Niby Bracia. Śpiewali ją razem. Dziś śpiewał na jego pogrzebie i pewno też przez głowę mu nie mogło przejść, że coś takiego się stało. Podczas mszy świętej śpiewana była również pieśń, krótkie cztery wersy. Nie wiem przez kogo napisana, nie wiem przez kogo skomponowana, ale na tyle mocno utkwiła się w mojej pamięci, że postanowiłem ją po przyjeździe z pogrzebu nagrać. Nagrać i zaproponować wam, słuchaczom w dalekiej Kanadzie, abyście może przez moment przenieśli się w tamte strony śląskiego Chorzowa, gdzie łzy lały się strumieniami, a smutek rozdzierał tysiące serc. Dziś już ten Górny Śląsk nie jest taki sam, jak był. Dziś już nic nie będzie takie samo, a każdy kolejny dzień będzie pełen zastanowień, co dalej, co by było, gdyby Mirek żył. Jakoś trzeba będzie to wszystko poukładać. Mam nadzieję, że się uda i mam nadzieję, że Mirek, patrząc z góry, będzie nam pomagał. I życzyłbym wam wszystkim, szanowni radiosłuchacze Radia Polonia w Toronto, abyście nigdy nie doświadczyli straty przyjaciela. Ból jest straszny. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Do usłyszenia wszystkim. Święty spokój teraz masz, z aniołami w niebie grasz. Powiedz, kiedy znów usłyszę Twe wołanie w taką ciszę. Święty spokój teraz masz, z aniołami w niebie grasz. Powiedz, kiedy znów usłyszę Twe wołanie w taką ciszę.